Dzień dobry Państwu. Myślę, że ten tydzień przejdzie do historii polskiego parlamentaryzmu. Albowiem nigdy w naszej przynajmniej 35-letniej historii polskiego Sejmu czy Senatu nie było takiej sytuacji jak 2 kwietnia tego roku, kiedy 50 posłów PiSu otoczyło mównicę, gdzie akurat ja stałem, i wrzeszczało tego typu oskarżenia zupełnie absurdalne. To się nigdy nie wydarzyło i był to absolutny precedens. Można powiedzieć, 50 twarzy Kaczyńskiego objawiło swe oblicze. Kancelaria Sejmu już ustaliła wszystkie 50 nazwisk, każda z nich otrzyma karę przewidzianą regulaminem Sejmu, ale to, co mnie tak najbardziej dotknęło i uderzyło, to to, że ci ludzie dosłownie godzinę wcześniej, a nie, ale pół godziny wcześniej, modlili się ostentacyjnie do Jana Pawła II w momencie, w którym marszałek skończył odczytywać uchwałę w sprawie upamiętnienia 20. rocznicy śmierci wielkiego Polaka, a chwilę później 50 z nich rzuca oskarżenie morderca do człowieka, o którym doskonale wiedzą przecież, że ani nie jest mordercą, ani ta historia, do której próbują mnie przypisać, nie ma żadnego związku z działaniami kogokolwiek. Myślę, że takie uderzająca hipokryzja w tym działaniu była bardzo wstrząsająca. Ja kilku tych posłów widziałem, jak wychodzili z kaplicy sejmowej. Rekolekcje wielkopostne w tych dniach trwały w Sejmie. Wychodzili z kaplicy, po czym szli na salę, aby rzucić komuś w twarz tego typu oskarżenie. Bardzo to było smutne. Tego słuchało się jak jakichś wrzasków opętanych. Ja na tej mównicy nie słyszałem nawet swojego własnego głosu. Moi koledzy, koleżanki z klubu Koalicji Obywatelskiej nie słyszeli w ogóle tego, co ja mówię. Oni się dowiedzieli o tym, co ja powiedziałem, dopiero Z przekazów telewizyjnych, bo mikrofon to zbierał, ale w ławach poselskich na tych najbliżej nie było zupełnie nic słychać. Taki był to wrzask. 50 posłów zostało ukaranych przez prezydium Sejmu, ale oczywiście to nie jest koniec sprawy. Klub parlamentarny Koalicji Obywatelskiej, pan przewodniczący tego klubu, złożył zawiadomienie do prokuratury w sprawie znieważenia funkcjonariusza publicznego. Sprawa jest, można powiedzieć, oczywista. Mamy do czynienia ze zniewagą. Słowa morderca w oczywisty sposób każdego znieważają. Mamy funkcjonariusza publicznego. Każdy poseł jest funkcjonariuszem publicznym, działającego w trakcie swoich obowiązków służbowych. No ja przemawiałem, upoważniony przez marszałka Sejmu do tego, aby wystąpić. I oczywiście te wrzaski miały związek z tym, o czym ja mówiłem, czyli o aferze dwóch wież, która tak bardzo boli Jarosława Kaczyńskiego. Oni tymi wrzaskami chcieli przygłuszyć sprawę dwóch wież. Oni chcieli uchronić Jarosława Kaczyńskiego przed wysłuchaniem prawdy o tym, co zrobił w sprawie działań dotyczących męża, córki, swego kuzyna, jak mu nie zapłacił, mimo że wiedział, że mu się należą pieniądze, jak wziął od niego kopertę z pieniędzmi, 50 tysiącami. I wreszcie jak załatwiał prywatny kredyt, używając swojej pozycji politycznej do załatwienia 300 milionów euro kredytu na spółkę, która nie miała żadnego kapitału praktycznie. Ani nie miała żadnego doświadczenia, bo została założona chwilę wcześniej. O tym też mówiła w swoich zeznaniach Barbara Skrzypek, świętej pamięci, która właśnie wskazała na okoliczności związane ze spotkaniami Jarosława Kaczyńskiego z osobami, które ten kredyt miały prawo przyznawać w imieniu banku. <clears throat> Będzie trwał proces. Myślę, że prokuratura, no nie wyobrażam sobie, żeby w przyszłym tygodniu nie wszczęła śledztwa w tej sprawie. Sprawa jest banalnie prosta. Nagrania 50 posłów. Wszystko się nagrywało. Wszystkie okoliczności przestępstwa są oczywiste. Właściwie do przesłuchania jest tylko jeden świadek, czyli ja.
I no i marszałek Zgorzelski jeszcze jako drugi świadek. I myślę, że za miesiąc mogą być zarzuty karne dla tych 50 posłów. A sprawa jest banalnie prosta. Ona powinna zostać rozstrzygnięta przez sąd jeszcze w tym roku, tak sądzę. Mimo tego, że to w Polsce tak długo trwa, no to te kwestie związane z tego typu przestępstwami tak udowodnionymi są w gruncie rzeczy załatwione na jednej rozprawie. Ja jako pokrzywdzony będę się domagał dla każdego z tych posłów 6 miesięcy pozbawienia wolności w zawieszeniu na rok. Dla pani Arndt i pana Kaczyńskiego roku pozbawienia wolności w zawieszeniu na 2 lata. <clears throat> Dla tej dwójki po 300 tysięcy do zapłaty na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, a dla pozostałych po 200 tysięcy złotych. Myślę, że będzie to sprawiedliwa kara, jeżeli tak by zapadło. Oczywistą konsekwencją takiego wyroku byłaby utrata mandatu przez wszystkich skazanych prawomocnie, tak jak to było w przypadku Kamińskiego i Wąsika. I oczywistą konsekwencją byłoby to, że przez najbliższe lata, do czasu zatarcia skazania, nie mogliby startować w wyborach jakichkolwiek. Myślę, że to byłaby sprawiedliwa kara. Dzisiaj na moim portalu X ogłosiłem też amnestię wielkanocną dla wszystkich tych posłów, którzy nie byli w rządzie Mateusza Morawieckiego. I nie dotyczy to ani pani Arndt, ani pana Kaczyńskiego. Zaoferowałem amnestię pod warunkiem, że do Wielkanocy publicznie w nagraniu przeproszą mnie za rzucone słowa. Dlaczego nie dotyczy to tych z rządu? No bo nie dotyczy. Po prostu uważam, że takie osoby jak Czarnek, Morawiecki, Macierewicz, którzy krzyczeli te słowa, nie zasługują na żadną amnestię. Jeżeli takie przeprosiny padną, to będę wnosił o warunkowe umorzenie postępowania wobec tych osób bez żadnych kar. Taką mam ofertę wielkanocną, wielkopostną dla tych osób. I żeby później nie płakały, jak nie skorzystają z tej oferty, bo Czas jest do 20 kwietnia, do Wielkanocy. Później będę bezwzględnie realizował swoje prawa w tym zakresie i je przeprowadzę do końca. I mam apel do posłów PiSu, aby skorzystali z tej oferty, bo również przecież mają świadomość, że ciężko zgrzeszyli. No jeżeli powołują się tak ostentacyjnie na swój katolicyzm, to przecież to był bardzo poważny, ciężki grzech. Myślę, że mieliby w ten sposób okazję do tego, aby zadośćuczynić za popełnione zło i też trochę uspokoić te nastroje społeczne, no bo na miłość boską, szanowni państwo. Ja mam też dzieci, mam rodzinę. Jeżeli tego typu sformułowania padają w związku z tym, że ja reprezentuję jakiegoś człowieka w postępowaniu karnym wobec Jarosława Kaczyńskiego, to co dopiero będzie się działo, jak będą stawiane zarzuty czy akt oskarżenia wobec niego, który wydaje mi się oczywisty. No co powiecie, szanowni posłowie, że jak dojdziecie teoretycznie do władzy, to będziecie nas w obozach koncentracyjnych zamykać. No to jaką macie skalę dalszą? Jarosław Kaczyński oświadczył, że dla mnie dożywocie albo kara śmierci. Cieszę się, że bez tortur. Ale realnie myślę, że on te swoje wyroki będzie mógł wydawać w celi, dlatego że przez najbliższe 2 lata będzie musiał się zmierzyć z tym oskarżeniem. Jestem przekonany, że zostanie skazany. Więc też nie bójcie się jego posłowie, mówię tu do tych, których dotyczy amnestia, albowiem nie będzie żadnych kar ze strony Jarosława Kaczyńskiego. On już żadnych list układać nie będzie, chyba że list grypsujący. On już nic wam nie zrobi. Więc zastanówcie się nad tym, żeby jednak jakimś czystym sercem wyjść w Wielkanoc i skorzystać z tej mojej łagodności. Może będę jej żałował. Niektórzy już mi piszą, że nie chcieliby, abyście skorzystali, bo chcieliby, aby WOŚP zarobiła. Ale uważam, że dla polskiej debaty publicznej, jak i chociaż część tych osób zdecydowała się na przeprosiny, to byłoby dobre, no, naprawdę, byśmy trochę obniżyli ten poziom emocji. Już jedna posłanka mnie przeprosiła prywatnie, ale abym mógł wyciągnąć z tego konsekwencje prawne, to musiałoby to być publiczne. No bo inaczej przecież nawet nie mogę skorzystać z tego oświadczenia. Dziękuję jej bardzo za to, że się zdecydowała na taki gest. Ale no, w sensie prawnym nie mogę jej ujawnić. Jak gdybym wobec niej prowadził inne postępowanie, to bym ją ujawnił. Tak więc zachęcam do tego, aby przeprosić publicznie. Czekam na te przeprosiny do Wielkanocy. Myślę, że warto, abyście zdali sobie sprawę z tego, że Jarosław Kaczyński was wykorzystywał. I wykorzystuje was teraz do tego, aby podgrzać nastroje, żeby bronić siebie przed odpowiedzialnością za to, co zrobił wobec w sumie członka swojej rodziny i wobec państwa polskiego, używając siły politycznej do załatwiania prywatnych, wielomilionowych kredytów. To było haniebne. Myślę, że ujawniło się 50 twarzy Kaczyńskiego w tym Sejmie, takich bardzo lojalnych. I warto by było, aby przynajmniej część z tych osób podjęła jakąś refleksję. Ja w to wierzę, że tak się stanie, że będzie w jakiś sposób zreflektowania się. Nie muszę Państwu mówić, że taka sytuacja do przyjemnych nie należy. Nikomu bym tego nie życzył, żeby coś takiego usłyszeć od tylu osób w tak publicznym miejscu, jakim jest Sejm. Ale nie zmieni to w żaden sposób. I to też chciałem powiedzieć, tak Jarku, od wuja posłuchaj. Nic to nie zmieni. Żadne wrzaski, żadne groźby, kary śmierci, dożywocia i tak dalej. To wszystko, co robisz, nic nie zmieni tego postępowania, które się toczy. I w żaden sposób na nie nie wpłyniesz. Nikogo nie zastraszysz, nikogo beztrybnie nie zepchniesz z mównicy. Możesz próbować oczywiście. Każdy przyszły podejrzany, bo tak bym ciebie nazwał, ma prawo do obrony i nikt ci tego nie odmawia, ale nie w ten sposób. I poza tym jest to kontrskuteczne. Wydaje mi się, że całe te zdarzenie nie przyniosło ci, Jarku, niczego dobrego. Sądzę, że tym bardziej będziemy zdeterminowani, aby sprawę wież, dwóch wież przeprowadzić bardzo szybko. Dziękuję Państwu uprzejmie.